Kocham mój nowy look i jedyną fajniejszą rzeczą od tego nowego stroju jest ta torebka z mojego byłego pana Snacksa.
Dobrze, że zatrzymałyście mój srebrny top. Całość wygląda spójnie. Jeszcze te koronkowe detale naprawdę świetne.
Nie ma tęczy bez deszczu.
Jest tyle pięknych rzeczy, które chcę stworzyć jako artystka. Wiem, jaka to trudna droga, ale pójdę nią, bo tylko wtedy mogę być sobą. Jestem wdzięczna. To jest moja tęcza.
Myślę muzyką i dlatego łatwo się rozpraszam. I to może być trudne dla przyjaciół. Lecz kiedy się skupiam i łączę z innymi, znajduję swoją tęczę, a moja muzyka nabiera barw.
Wow! Moja tęcza ilustruje moje marzenia i zamienia je w całkiem nowe światy. Chcę, żeby moje prace inspirowały innych do otworzenia się na świat, nawet kiedy jest im ciężko.
Mój najważniejszy cel, kiedy robię metamorfozę, to dać komuś pewność siebie i odwagę bycia sobą, nawet kiedy zmyje się makijaż. Ja ćwiczę to na sobie każdego dnia.
Moja tęcza to nauka słuchania, co inni myślą o mojej pracy i czy podobają im się moje projekty. Czasem trudno się wyluzować, ale dzięki temu codziennie staję się lepszą projektantką i koleżanką w zespole. Dużą część czasu spędzam online, a to wielka presja, żeby zawsze być w gotowości. Łatwo pogubić się, co jest prawdziwym życiem, a co fikcją. Lecz dzięki przyjaciołom wracam na ziemię. Są moją prawdą i moją tęczą.
Czasami zmieniam swoje projekty tak bardzo, że nie przypominają oryginału. Bardzo mi zależy, żeby się podobały. A więc zmieniam je tak długo, aż spełnią oczekiwania. Wiem, na co mnie stać. I to moja tęcza.
Nie ma tęczy bez deszczu.
Włożyłabym tę sukienkę.
Nie, jeśli włoży ją pierwsza.
Brawo, pierwszoklasiści. Nauczycielki są pod wrażeniem.
Już. Czuję inspirację. Chodźmy.
Czas na inspekcję! Wow, co to jest?
Czyste płótno. Taka koncepcja.
Intrygujące. Ciekawe, jak to wszystko wypadnie na wybiegu. Koncepcję czemu nie? <laughs> Tylko żeby ludzie chcieli to nosić i żeby przypominało to ubranie.
Jakieś to niepozbierane. Tyle pomysłów naraz.
No i tak ma być, bo zainspirowały nas różne dzieła sztuki.
Projekt powinien być spójny.
Delfino, zaufaj projektantom i pozwól im projektować.
Hej, wszystko w porządku?
Miałaś rację, trzeba było się skupić na jednej rzeczy.
To jeszcze nie koniec.
Jest ich tak wiele. Jak wybrać tą jedną i skąd mam wiedzieć, że to ta właściwa?
Bo takie coś się czuje. Ja bym wybrała to. Moja mama ma podobny komplet porcelany. Co wieczór jadaliśmy na nim kolację. Dlatego przypomina mi o domu i budzi ciepłe uczucia.
No tak. I świetnie byś wyglądała w takiej inspiracji. <gasps> Czekaj! Słuchajcie, musimy zacząć od nowa. Tym razem mam wizję.
Ale mamy mało czasu, tylko nieco ponad godzinę.
Damy radę! Wierzę w nas i w naszą modelkę. Zaufajcie mi, to jest dobry pomysł. Idealnie.
Myślę, że trzeba uszyć tęczową suknię balową.
Tęczowa zbyt kolorowa. Suknia tak, ale cała biała. Totalny brak koloru.
Albo czarna. Wszystkie kolory naraz.
Koło to także nieskończoność.
Koniecznie trzeba nawiązać do kształtu.
Może krąg życia?
Jestem za.
Genialne.
A jak to ma wyglądać?
Dwa słowa. Poppy Rowan. Uwielbiam motylową sukienkę Poppy Rowan. Motyle symbolizują krąg życia, od gąsienic przez larwy po motyle. Więc mam ekstra pomysł na suknię. Zespół pierwszy ma wygraną w kieszeni.
A więc użyjemy jak największej liczby kolorów.
Nie wierzę, że to mówię, ale im więcej kolorów, tym weselej.
Ale na kole jest nieskończenie wiele kolorów. Jak mamy zdecydować?
Kolorów jest dokładnie 18 kwintyliardów. To 18 i 33 zera.
Zróbmy niemal nieskończoną liczbę stale się zmieniających kręgów. Jak sprężyny. Uszyjmy suknię sprężynową.
Nie powiem nie.
Ja też.
Zgoda? No to do dzieła!
Czy ja dobrze widzę? Zespół pierwszy robi koronki?
Koronka klockowa. Mamy świetny pomysł na suknię.
To Rex wpadł na ten pomysł.
Koronkę klockową robi się dość szybko, ale czasu jest niewiele. Zdążycie?
Tak, zdecydowanie. <laughs> Spoko.
Dobrze. Powodzenia!
Szybko? Przez kilka godzin zrobiłem raptem tylko parę centymetrów.
Pomożemy ci. Uwaga, szpulki w dłoń i bierzemy się do tkania.
No, więc pytałam Marię i możemy korzystać tylko z naszych akcesoriów, bo takie było nasze pierwsze zadanie.
Ale jak możemy z tej odrobiny skóry, drutu i koralików stworzyć kompletny elegancki strój?
Trudne zadania to my.
Wiecie, że odpowiednio ułożone koraliki wyglądają jak łuski albo kolczuga?
Dobre, robiłam już takie kostiumy. Uszyjmy sukienkę z niby łusek.
Super! Do roboty!
Miała być topowa sukienka na imprezę.
Wygląda tak zwyczajnie i luźno.
Nie jestem fanem powtórek.
A gdyby zamiast sukienki imprezowej zrobić suknię balową?
A tę luźną tkaninę można wykorzystać, aby uszyć z niej bardzo efektowny, dramatyczny tren. Myślę, że ma sporą szansę przyćmić konkurencję.
Wiem, rozgwiazda! Dynamiczna, wielowymiarowa i efektowna.
A co to jest rozgwiazda? Bo jestem pewna, że to nie jest ani gwiazda, ani ryba.
Jeżowiec?
Fajny, nie?
Jest strasznie płaski.
I beżowy.
I nijaki. Cieszę się, że tym razem mam immunitet.
Weź się w garść, Shadow High. Tyle tu źródeł inspiracji. Już chodzą mi po głowie wielkie kreacje natchnione jeżowcem.
Hej, Shadow High, damy radę. Jeżowce są ekstra. Mama przywiozła mi jednego z Hawajów i trzymam go w pokoju na szczęście.
Wygląda niesamowicie.
Kombinezon. Śmiały wybór.
Zainspirowały nas regularne linie ramion rozgwiazdy.
Ale na razie kombinezon wygląda trochę jak masówka. Musi być bardziej na wybieg, a mniej na plażę.
Jasne. Słyszałyście? Ma być szałowo.
Wiktorio, coś nie tak?
Przepraszam, ale mam jakąś blokadę twórczą.
Tworzenie nigdy nie jest łatwe. Ja w takiej sytuacji zawsze staram się spojrzeć na zadanie do wykonania świeżym okiem.
Spróbuję.
Świeże oko. Oczy! Już wiem!
Złote lamówki? Sprytne. Do pracy i na imprezę w jednym.
Jakby sypnęło piaskiem. Ale w pozytywnym sensie. <laughs>
Zróbmy z niej topową astronautkę.
To niezłe.
Albo kosmiczną boginię. A może... O! Albo futurystyczną faszonistkę.
Trzeba wymyślić coś maksymalnie nie z tego świata.
Wiem, kosmici.
Tak, modna kosmitka.
Topowa marsjanka.
To może być fajne, ale czy ta piosenka rzeczywiście jest o kosmosie? Bo jeśli przeczytać słowa...
Hej, a może by tak? To.
Podoba mi się.
Ech, te pomysły do niczego nie prowadzą.
Co najlepiej nawiąże do piosenki Delaili i da Sabrinie na estradzie maksimum swobody.
Okej. Tekst mówi, że bycie nie z tego świata to jak jasno świecące, wirujące gwiazdy, których nie ogranicza grawitacja.
A, więc astronomia jest tu tylko metaforą?
Tak, chodzi o pewność siebie, która sprawia, że lśnisz.
Świeci jaśniej na niebie niż słońce?
I księżyc.
O, ale mi ciebie brakowało.
Czasem mniej znaczy więcej i warto usunąć z biżuterii jakiś element, albo trzy.
Tak sądzisz? To co wtedy będzie błyszczało i lśniło?
Szczerze? Dopiero teraz czuję się gwiazdą. Dużo lżejszą. Teraz projekt może mówić sam za siebie.
Wiem, że mam być kosmitką, ale wydaje mi się to trochę <laughs> ekstremalne. Ledwo się ruszam.
Moda wymaga poświęceń.
Dla mnie super.
Jeśli modelka źle się w tym czuje, może powinniśmy przemyśleć.
Ale co możemy teraz zrobić?
Jeśli nie może się ruszać, możemy rozciąć spódnicę, żeby łatwiej było chodzić.
Mamy dość czasu?
Podaj mi prójkę.
We can be whatever you want. Girl, make the rules up as we go. Girl, step into our power, moment or golden hour, possibilities out of this world. Girl, take a look in the mirror. You rock everything.
Thing you wear. I just wanna shine like something I wanna hide. It's a feeling I can't deny. Every time the stars collide, I feel so electrified. Step into a world of golden hour possibilities out of this world.
Myślę, że ludzie przywiązują zbyt dużą wagę do idealnych sukni na tę imprezę. To jest przestarzałe i nudne.
O, a może zamiast tego zaprojektujemy wytworne spodnium? Taki awangardowy kostium.
Co?
To wykluczone. Większość chce wystąpić w sukni, więc projektujemy suknię.
Ale dlaczego dla większości?
Właśnie. Stwórzmy coś, co spodoba się każdemu.
Motto Rainbow High to pokaż swoje prawdziwe kolory. To znaczy, że każdy ma inny gust i bardzo dobrze.
Więc sugerujesz, żeby zaprojektować w połowie suknię i w połowie dżinsy?
Nie dżinsy, ale eleganckie spodnie w komplecie z piękną suknią.
Tylko żeby dało się w tym tańczyć.
Jasne, bo Ruby rządzi na parkiecie.
Im więcej eksperymentów, tym lepiej dla stylu Shadow High.
Równie ważna jest też paleta kolorów.
Oczywiście.
Tak, i musi być nastrój.
Co to w ogóle znaczy?
Nie wiem, jak to zdefiniować, ale wiem, kiedy to widzę.
I ani odrobiny różowego.
A? Naprawdę? Lubię róż.
Różowy jest w porządku, jeśli się go właściwie używa. Na przykład, jeśli jest to nowatorski, idealny róż.
Zero różu. Może róż? Musi być idealny róż. Jasne.
Wiecie co? Shimmer i Shine kojarzą mi się z opalizacją, więc może byśmy poszły w stronę efektu ombre, tworząc warstwy takie jak te.
A jaki kolor chcesz cieniować?
Różowy. Idealny róż.
Co?
Wciąż nie wiemy, co projektujemy. Suknię, którą preferuję, czy spodnium, które są okropne.
A może zróbcie duet?
Zrobiłyśmy, ale ci się nie podobało.
Chodzi o to, żeby stworzyć z nich całość, a nie jakieś modowe faux pas. Spodnie nie mogą być tylko dodatkiem. Może szokująca druga odsłona.
Nie bardzo rozumiem, o co chodzi, ale chętnie to włożę.
Naprawdę uważam, że jest jeszcze piękniejsza niż tamta.
Tak. 500 warstw później.
Ale wciąż czegoś jej brakuje.
Chcesz dodać 501. warstwę, Skyler?
Nie, mówię o temacie. Ani to shimmer, ani shine. W tych warstwach zgubiłyśmy opalizację.
Z bliska ją chyba widać, prawda?
O, bliżej już się nie da stanąć, a ja jej nie widzę.
Kryształy? Pamiętaj, że projektujemy dla Shadow High.
Zaufaj mi.
Szczerze? Może zmienię szkołę jak ty, Ains, żeby włożyć to na bal w Shadow High.
Wow!
Myślałam, że już żadna liczba warstw jej nie uratuje, ale wygląda świetnie.
Prawda? Nie wierzę, że ja zachwycam się różową suknią.
Zapiera dech, ale to nie dla mojej szkoły, ale zrobiły ją moje koleżanki i chyba powinnam głosować na nie. O, co robić?
Przepiękna.
Wspaniała, ale co z pomysłem Ainsley?
Ale
Ale odjazd!
Bo ja wiem, wolę wersję ze spódnicą.
Violet!
Co? Mamy oceniać, więc mam prawo do opinii.
Zrobię coś mitycznego, co będzie się wyróżniać, gdy wygram.
<laughs> Cudowna pewność siebie. Tiara też.
Hej, Jade, co ty na to?
Czułabym się w niej jak grecka bogini. Pasowałby do niej dyskretny, ale klasyczny makijaż.
Zdecydowanie.
Uhuhu, nowoczesny minimalizm. Cudo!
Prawda? Chcę mieć tiarę, którą wykorzystam też w nowej kolekcji po wielkiej wygranej w projekcie Rainbow.
Już się zgłaszam do modelowania tej kolekcji.
Zaszalejmy z makijażem. Efektowne kocie oczy i mocny blask. No, Ainsley, moc księżniczki.
Czuję od niej klimat pałacu Buckingham. Jeśli już ma być tiara, to taka, o którą warto walczyć.
Zgoda, ale to nie jest twój typowy styl.
To samo pomyślałam. Nie żebym narzekała. By wejść do finału, muszę dać sędziom to, czego chcą, prawda?
Mój zespole, oto plan. Pokażmy technikę, zachwycający projekt i perfekcyjne detale.
Super! Zachwycający projekt i perfekcyjne detale. To moja specjalność.
Przemyślałam to i chciałabym postawić na oryginalność. Olśniewające, ręcznie malowane i wyjątkowe tkaniny.
Skyler, to rewelacja!
Przejdziemy od prostego do złożonego wzoru. To dużo pracy, bo zaczniemy od zera. Mam nadzieję, że zdążymy. Może powinnam po prostu zaprojektować własną.
To dużo dodatkowej roboty.
Ale wtedy będę mieć pewność, że mam dokładnie to, czego chcę.
Mhm.
Zgadzam się. Świetnie. Jak możemy pomóc?
Narysuję wam szkic.
Tu jesteś, Chanel.
Maria, hej! Czy to już inspekcja w połowie zadania? Rex, zajmiesz się jurorami, żeby zrobić miejsce dla Maryi?
Już się robi.
O, wybaczcie.
Sorki.
Dobre zarządzanie. A co sądzą modelki?
Chanel jest najlepsza.
Dzięki, Lilac. Ty też.
Skyler, co myślisz o tym kolorze?
Podoba mi się. Może dodaj trochę zieleni. I żółci do tego mlecza.
Super.
Idealnie.
A co tutaj mamy? Własna tkanina. Ambitnie.
Hej! <laughs> Tak. Mam nadzieję, że nie będzie zbyt ambitnie, bo czasu jest mało.
Świetnie wygląda, tak jak dobrze zgrany zespół.
Jesteśmy! Pod każdym względem.
<laughs> Widzisz?
<laughs> Wspólna wizja, super! Pracujcie dalej. A co nam powiedzą wasze modelki?
Projekty Skyler są cudne i świetnie leżą. Jak zawsze.
Dałam na 3 minuty!
Dia, zbieraj ciuchy i wysusz je. Rex, wywietrz studio.
Ostrożnie, przykryj to!
Mam suknię!
Nasze dzieło.
Moja kolekcja!
Dobrze, że użyłaś tej wegańskiej skóry. Faktycznie jest wodoodporna.
O nie.
Ruina.
Tak mi przykro, Skyler.
Możemy jakoś pomóc?
Wciąż mamy kilka godzin. Może wspólnie dałoby się coś narysować i...
Czekaj. Myślę. Spójrzcie na to.
Powiedz nam coś o swojej kolekcji.
Dziękuję i zapraszam na zwieńczenie mojej pracy w projekcie Rainbow. Jestem szczęśliwa, że dotarłam do finału i zachwycona, że podzielę się z wami moją nową kolekcją.
Tak! Hej, tak!
Najpierw chcę podziękować mojemu zespołowi, a także mojej współfinalistce Skyler, która kibicowała mi na każdym kroku i którą z dumą nazywam przyjaciółką, choć i rywalką.
O, jakie to słodkie!
Teraz trochę o mojej kolekcji. Jako dumna uczennica Shadow High chciałam stworzyć zestaw kreacji, które oddadzą to, jaka jestem, stylowa i wszechstronna, które wszędzie zabłysną, a co najważniejsze, zostaną na dłużej. Tak jak ja podczas całego konkursu.
Dalej, dziewczyny!
Spójrzcie tylko na przelotki Rexa. Idealne, a sznurowanie bezbłędne. Uwielbiam ten delikatny dekolt. Cudny.
Chcę mieć tę kurtkę. A może uszyję mi podobną?
Naprawdę podoba mi się ten top.
Uroczy.
Brawo, Chanel! Jurorzy są pod wrażeniem i nie dziwię się. Za chwilę przedstawią swoje oceny. Ale najpierw obejrzymy na wybiegu kolekcję Skyler. Powitajmy Skyler Bradshaw!
Brawo!
Dziękuję, Mario. I dziękuję wam wszystkim. Udział w projekcie Rainbow to było spełnienie marzeń. Okazja do współpracy z moimi przyjaciółmi z Rainbow High, tworzenia nowych przyjaźni <laughs> i oczywiście poznania mojej idolki Marii Garcia. Ten konkurs dał mi wiarę w siebie, dlatego że ciągłe niespodzianki trzymały mnie w napięciu i właśnie dlatego znalazłam nowe środki wyrazu i rozwinęłam swoją kreatywność. A dotarcie do finału to więcej niż mogłam się spodziewać. Ale wczorajszej nocy mieliśmy w pracowni krawieckiej mały wypadek i cała moja ciężka praca dosłownie rozpłynęła się na kilka godzin przed pokazem. Cała praca na nic?
To straszne!
Wtedy odkryłam, czego nauczyły mnie wszystkie niespodzianki projektu Rainbow. Że kreatywność to moc kształtowania przyszłości, jakiej sobie nawet nie wyobrażałam. Zmieniłam więc koncepcję i oto, co powstało! Każda z nas zaprojektowała tkaninę na jeden ze strojów, ale na końcu tego wybiegu czeka ich moja własna jeszcze jedna niespodzianka.
Chciałam, by moja kolekcja symbolizowała nieskończoną kreatywność, jaką wyzwalają w nas niespodzianki nie tylko w projekcie Rainbow, ale i w życiu, bo takich pełno. Oto więc moja niespodzianka. Każdy z tych strojów daje nieograniczone możliwości.
Wow, ale piękna.
Ale pomysł po prostu genialny.
Tak, tak, tak!
Uhu.
Tak, super! Obie projektantki porwały widownię.
Ale moc!
Wielkie brawa!
Tak!
<laughs>